Polish Fans TV. Wspiera nas piroshop.pl oraz marki Oktagon i Ofensywa. W środowe popołudnie odbyło się derbowe spotkanie w ramach 1/8 finału Pucharu Polski pomiędzy Piastem Gliwice a Górnikiem Zabrze. Mecz po rzutach karnych zakończył się awansem Zabrzan. Tuż po spotkaniu piłkarz Górnika Lukas Podolski zamieścił na Twitterze dość kontrowersyjny wpis o treści Basta, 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 co jest częścią jednego z obraźliwych okrzyków w stronę Piasta Gliwice. Do tego została dołączona grafika z motywem KFC, w którym skrót możemy przetłumaczyć na polski smażony kurczak z Kentucky. Jednak zamiast skrótu KFC pojawił się napis KSG z dopiskiem Lepsza strona miasta. W miejsce słynnego pana z czarną muszką możemy zobaczyć wizerunek samego Lukasa Podolskiego. Warto w tym miejscu dodać, że autor wpisu pochodzi właśnie z Gliwic. Co sądzicie o tej akcji piłkarza? Zapraszamy do kulturalnej dyskusji w komentarzach. Co powiecie na film z napisami z kibicowskiej wymiany uprzejmości podczas derbów? Jeśli mamy przygotować taki film, to zostawcie łapkę w górze pod filmem. Przypominamy również, że z kodem PolishFansTV otrzymacie aż 20% rabatu w sklepie Ofensywa.com. Korzystajcie i do następnego!
Przepraszam, że włączyłem się w wymianę uprzejmości, ale proszę o kulturalny i sportowy doping dla zespołu, który...
Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę www.polishfans.tv. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.